Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zagramy w G T A i sprawdzimy nowe auto, które weszło yy, w jakby do serii samochodów. Jest to mianowicie Karin Sur-, Sultan R S, chyba nowy czy jakoś tak. Yy, nie tu i bardzo on przypomina, wam powiem szczerze, Subaru Imprezę. Starym, starą Subaru Imprezę. I tylko wejdę sobie do kasyna i kupię żetony. Ale no mianowicie weźmiemy, y, znaczy zakupimy sobie go. Nie wiem, czy jest jakiś model chyba na, na sesji, bo coś mi się tak wydaje. Zakupimy sobie go i jakoś tam go stuningujemy. Zobaczymy, jakie ma bodykity fajne, nowe czy coś, yy, osiągi i tym podobne. Yy, bardzo fajne auto, taki ala
What's wrong, Lauren?
hot rod
Nothing. I just wish the others were here.
do wygrania w, w tym, w kole fortuny, ale mnie to nie dotyczy, bo my aktualnie mieszkamy niestety w Polsce i Rockstar nie przewidział takich rarytasów hazardowych do osób, które są właśnie z regionu jakby naszego, naszej Polski, ale mniejsza. Nie trzeba wejść sobie na e, zobaczyć w ogóle, gdzie jest. Nie, nie tutaj na pewno. Gdzie jest to nowe auto, ale chyba tutaj są Santander, to jest to, Karin Sultan Clasic. No, perfidnie wygląda jak stary Subaru. Nie wiem, jaki sobie kolor weźmiemy sobie tego, żeby nam dostarczyli go do... Dobra, może być tutaj na razie. Najpierw trzeba będzie sobie jeszcze tam podjechać. No, chcę wyjść, no to... Trzeba iść do garażu po jakieś autko i się przejechać. Człowiek taki smutny coś siedzi, opuść kasyno. A gdzie się wchodziło do garażu? Perf... Tutaj chyba. Garaż penthouse. No, mm, tak to jest właśnie. Teraz zobaczę, jakie będą jakości filmikowe, bo nagrywam O B S-em. Musiałem tam trochę pokombinować i zobaczymy, jak to wyjdzie. No dobra.
Hello.
Tu mi nie dzwoń, dobra, bierzemy sobie na przykład to autko, tam jest Runa Czeburek. O, a bo ja wiem jakie auto, bo bardzo jest podobne, to też jest Karin Sultan, ale on jest już po tym takim tuningu grubym. No on to wygląda prawie jak Civic, Civic szóstej generacji, ale co jest najśmieszniejsze, że w kolejnych aktualizacjach tych aut w G T A to będzie wyglądał normalnie, dwa Civiki będą, co mnie bardzo cieszy i wtedy będę bardzo szczęśliwy, jeśli dodadzą, no bo nie trzeba będzie już się bawić w modowanie czy coś, żeby mieć jakieś tam fajne grafiki aut, czy coś w tym stylu, a mianowicie dojdzie chyba szósta generacja Civica I dziesiąta. Z tego co, co, co widziałem w jakichś tam filmikach na, na YouTubie, jakie mają dodać te auta i, i zobaczymy. Jestem ciekaw, jak to po prostu będzie można stuningować czy coś na swój sposób. No i tego Civica szóstej generacji, bo tam już widziałem, że konkretny taki body kit był. Taki a la Rocket Bunny wręcz bym powiedział. Oj, ścinka. Ktoś wbił no, online, a może temu. No i miało być ładnie, a to dupa. Oj, coś mi się nie chce renderować zbyt szybko. Słabo trochę, no ale co, co poradzę. Muszę dysk wymienić. O, dobra, przegapiłem je. Jeszcze do dupy pogoda jest bardzo, bo jest bardzo ślisko. No i dobra. Mm-hmm. Mega trudno opanować niektóre auta. Ale fajnie przynajmniej bokiem się wlatuje. Dobra. I tutaj gdzieś mamy, znaczy nie wiem, czy jeszcze mi dostarczy, już mi dostarczyli to auto. Wchodzimy sobie na legalku do garażu. O, jest to auto, które szukałem. Tak myślałem, że tutaj będzie mała kolekcja aut. Jakieś futo. Jest ten... Jak on się nazywał? Już nie pamiętam nawet. Tornado. Rat, rat. No i dobra, jest nasz bohater dzisiejszego odcinka. Lecimy sobie zobaczyć, jakie to tam tuningi ma. W ogóle na początku, jaki to ma napęd? Naprzód. <laughs> To niezłe Subaru. A tył? Ma tak jakby... Nie wiem. Tak ten tył później jakby się załącza, mi się wydaje.
Nie wiem, nie wiem. Dobra, mniejsza. Mm, tuning. No ale dosyć się rozpędza. Tak to jest, jak się nie patrzy. Nie wiem, czy Simeon, znaczy tego, nie, nie można tego grubego tuningu zrobić u Benego, ale wątpię raczej, bo chociaż w sumie trzeba by było sprawdzić, czy on to ma w swoim asortymencie, jakoś to się to sprawdzało, nie? Benny. Hmm. Jest tylko Karin Sultan, ale nie ma tego nowego. W sumie co nam szkodzi się przejechać? Zobaczyć, może Benny Motors Original. A jakoś tak dziwnie skręca to auto. Muszę wam powiedzieć. No jak już wpadnie w pościg, to ciężko opanować. Po pierwsze, ale nie wiem, tak dziwnie. Bo ani tu bokiem nie idzie wejść, ani nic. O i taki ostry kąt bierze i... Nie wiem, nie wiem. Kwestia przyzwyczajenia pewnie. Dobra, czy jednak to nie jest to auto. No to jedziemy na zwykły tuning. Ciekawe, czy będzie okleina Subaru jakaś taka fajna. Bo to i to trochę Subaru i Mitsubishi, tak wam w sumie. Jakieś ścinki łapie dziwne, nie wiem.
I dobra, dawać mi ten tuning, zobaczymy, co tam jest. O hajs się na szczęście nie trzeba martwić.
What can the best mechanic in L S do for you?
No i lecimy z tematem. Trzeba naprawić po pierwsze pojazd. Pancerz na maksa sobie zrobimy, hamulce na maksa, zderzaki, przedni zderzak. O kurde, o dobra, tu już jakiś icek. Ale mi się wydaje, że zrobię go pod takiego ala driftowoza. Chociaż teraz nie wiem, czy ten, czy ten. Ten taki przesadzony, ten bez rejestracji tego. No dalej. O, dobra, jest. Tylne zderzaki, listwa jakaś tutaj coś. Hmm. Z jakąś dokładką taka. Zderzak do driftu. Mi się wydaje, że to też jest jakieś spoko. Silnik oczywiście na maksa, wydech. <clears throat> Jakieś karbonowe, końcówki tu trochę szersze, tu podwójne. Hmm, czy ja chcę podwójny? Ja chyba chcę karbonowy. Czemu chromowany? Widać perfidny karbon. Podwójny tak, to jest też jeszcze takie w miarę. No, ten będzie spoko. Materiały wybuchowe, nie reflektory. Aha, tu mamy te owiewki w środku, tak jakby soczewki. Tu mamy podkolor, ale tu mamy karbonowy. Ma, karbon będzie fajny. Maska tutaj tak, taka. J D M. J D M znów. My nie chcemy J D M-owej, my chcemy chyba taką wyścigową. Dosyć. Klaksony nie zmieniamy. No damy te ksenonowe. Zestaw neonowy damy też przód, tył, boki. Kolor mm, fioletowy, znaczy gorący róż. Ale jaki ja będę chciał kolor auta? Dobra, to się najwyżej później pozmienia. Oznaczenie. Dwa paski. W miarę tu. A ten jeszcze tak w miarę. No, to jest typowo Subaryna. Damy to, bo to wygląda jak perfidne Subaru. Tablica. Tak, tak. Lakierowanie, kolor podstawowy klasyczny. Metaliczny.
Błękit. Perłę teraz trzeba nadać jakąś. Żółtą perłę będzie fajnie odbijać. Kolor dodatkowy. Metaliczny. To są co, lusterka. I można w czarny dać. Albo żółty. Wyścigowy żółty. Tak kontrastuje to dosyć mocno. Ale niech będzie. Dach. J D M, jakiś karbonowy, doklejany. Dach z naklejkami. W sumie fabryczny. Najlepszy. Dodatki dachowe. Mm, tu mamy tak gabażnik. Dyfuzory. Czy tam wloty. Z tyłu też. A damy sobie tylko to, może na przykład to i to, nie. Sprzedaj progi. Damy tu-, tuningowe. Spoiler. O, już wiem co chcę. Nie, to ostatnie zdecydowane, ale na takim czarnym zawieszeniu oczywiście. O kurde, ale gleba. Ale ja nie chcę chyba robić jakichś tam negatywów. Chociaż. Dobra, niech będzie. Skrzynia biegów rajdowa, czy tam coś. Bagażnik. Karbonowy mu zrobimy, będzie odleżane. Turbo oczywiście musi być. Koła. Rodzaj kół luksusowe, fabryczne. Nie, to mi się wydaje, że w ogóle tutaj nie pasuje do charakteru tego auta. Hmm. Nie wiem, nie wiem. Mam dylemat teraz. Dobra, zobaczymy te.
Great taste.
No, nasuwanie będą, ale kolor kół.
Brązowy będzie fajnie odbijać koła. Projekt opon. Niech będzie kuloodporne. Szyba za spoilerem. No i to będzie chyba spoko. Trzeba sobie zrobić print screen jakby na miniaturkę. Dobra, i wyjeżdżamy, zobaczymy, co to będzie. No ale chodzi jak prawie typowy bokser. Ale nie wiem, czy nie skrzywdziłem to tym zawieszeniem. Jeszcze ty kolor neonów muszę zmienić. No ale fajnie, fajnie dosyć. Może to taki nietypowe Subaru jakby.
What brings you in today?
Hmm. Trzeba poprawić teraz te, te, te reflektory. Nie, światło, styl neonowy, kolor neonów. Żółty. Tak będzie fajnie kontrastować. A teraz jeszcze na przykład tylko sprawdzę zawieszenie. Może tak minimalnie. No chyba tak będzie lepiej. Dobra. Teraz jakby finalnie mamy zobrazowany nasze, nasze Subaru. No już nawet ciężko opanować. A ładnie chodzi. Jak może nie przydzwonię idzie, to będzie fajny film nawet. A jak to się robiło? Ta. Na...
Przez scenografię. Dobra, to nic. Ja dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zrobiliśmy sobie fajną subarynę. Więc y, do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć.